Usiądź prosto, zamknij oczy, poczuj siłę w swojej postawie. Wdech, spokojny wydech, wdech i głęboki wydech, wdech i znowu długi i głęboki wydech. Siódmy tydzień. Czas na odwagę. Odwaga to nie brak strachu. Odwaga to działanie mimo strachu. To zrobienie kroku, nawet gdy nogi się trzęsą. To powiedzenie prawdy, nawet gdy głos drży. To bycie sobą, nawet gdy świat mówi ci, żebyś był kimś innym. Każdy z nas ma swoje lęki. Lęk przed odrzuceniem, przed porażką, przed nieznanym, przed byciem ocenianym, przed byciem niewystarczającym. To naturalne, to ludzkie, nie ma w tym nic złego. Ale jest różnica między tym, kto pozwala lękom rządzić swoim życiem, a tym, kto idzie dalej mimo nich. Pomyśl o swoich lękach, nie uciekaj od nich, nie chowaj ich, spójrz na nie. Czego się boisz? Nazwij to w myślach. Wyobraź sobie swój strach jako ciemną jaskinię. Stoisz przed wejściem, w środku jest ciemno, nie wiesz, co tam jest. Serce bije szybciej, ale masz w ręku pochodnię. To twoja odwaga. Może nie oświetla całej jaskini, może oświetla tylko kilka kroków przed tobą, ale to wystarczy, bo nie musisz widzieć całej drogi. Wystarczy, że widzisz następny krok. Zrób ten krok. Wejdź do jaskini. Powoli, z pochodnią w ręku, z sercem, które bije mocno, ale nie przestaje bić. Zauważ, że ciemność ustępuje tam, gdzie świeci twoje światło, że strach maleje, gdy stawiasz mu czoła, że to, co wydawało się ogromne z zewnątrz, w środku jest mniejsze niż myślałeś. Za każdym razem, gdy robisz coś mimo strachu, stajesz się odważniejszy, odważniejsza. To jak mięsień, który rośnie, gdy go używasz. Pomyśl o jednej rzeczy, którą odkładasz ze strachu. Jednej rozmowie, jednej decyzji, jednym kroku. Wyobraź sobie, że go robisz, że stajesz twarzą w twarz z tym lękiem i że po drugiej stronie jest wolność. Powtórz w myślach: mam odwagę, żeby być sobą. Moje lęki nie definiują mojego życia, moje lęki nie będą nigdy definiowały mojego życia. Robię krok, nawet gdy się boję, zwłaszcza wtedy. Waleriana jest twoim ziołem, korzeń spokoju, bo odwaga nie oznacza ciągłego napięcia. Odwaga potrzebuje odpoczynku. Wojownik musi spać. Pij walerianę wieczorem, żeby spokojnie spać i rano wstać gotowy na kolejne wyzwania. Wdech odwagi, wydech strachu. Jeszcze raz. Wdech siły. Długi wydech wątpliwości. Poruszam ciałem. Czuję siłę, czuję moc. Czuję za sobą wszystkich, którzy mi sprzyjają. Czuję opiekunów, którzy są częścią mojej historii. Czuję wszystkich swoich przodków. Przekazują mi swoją siłę i swoje moce.
Obejmuję was. Kocham was. Dziękuję wam. Otwieram oczy. Idę odważnie. Krok po kroku. Nie dlatego, że się nie boję, dlatego, że idę mimo strachu.